Przemyskie morsy podjęły wyzwanie, wysprzątały stawiki. To jest akcja nasza półtorej godziny. Wystarczyło, żeby zebrać tyle śmieci. Chciałam nominować z tego miejsca dwie grupy. Naszych kochanych Birsów. Wiem, że dacie radę. I tak samo, słuchajcie, młodzież z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Przemyślu z ulicy Słowackiego. Kochani, tutaj dzisiaj dzieci sprzątały. Wiem, że dacie radę tak samo. I proponuję któryś z fortów. Tak. Kochani, chciałam wszystkim podziękować, którzy dzisiaj się zebrali, pomogli nam. Dziękujemy! Dziękujemy!
Tak za to
A